No cześć, dzisiaj widać będzie bardzo optymistycznie. Polatamy trochę w powietrzu. <clears throat> Temat, którego tak naprawdę nigdy na tym kanale nie dotykałem, ale nie da się uciec od pewnych połączeń. Mechanika, wytrzymałość, prawda, zasady dynamiki. I tu się pojawia nowe, nowy temat, hydrostatyka. I możemy sobie dzisiaj wrzucić coś z prawa Archimedesa. I dlatego właśnie ten balon. Znaczy, można ktoś zapytać, a co ma Archimedes do balonu? A no właśnie ma, bo czego dotyczy prawo Archimedesa? No czegoś takiego, że coś jest coś lżejszego jest zanurzone w czymś cięższym i dzięki temu jest wypierane do góry. I tak naprawdę dokładnie tak samo działa właśnie taki balon na, w tym przypadku ten jest na ogrzane powietrze, ale zrobimy sobie zadanko z balonem, z balonem gazowym, dokładnie helowym. Jak każdy może słyszał, balony na wodór się nie sprawdziły, bo się łatwo paliły. I możemy sobie coś takiego z, y, zrobić, y, że na przykład mamy jakiś taki prosty, zwykły, prosty balon, który będzie miał tak zwaną czaszę i do tej czaszy jest podczepiony kosz balonu. Może trochę. O, dokładnie taki kosz jak ten. I ten kosz oczywiście jest w jakiś tam magiczny sposób przymocowany odpowiednią ilością lin i to wszystko razem ma jakąś masę. Ja to sobie sprawdziłem, podobne dane techniczne podobnego takiego balonu. <clears throat> Taki balon, który zabiera, yy, który zabiera około dwudziestu do trzydziestu osób, on potrafi, czasza plus te wszystkie liny, te całe, ta cała uprząż, yy, ten kosz, ta cała aparatura, którą, która tam powiedzmy jest w tym koszu, to może ważyć około dwóch ton nawet. Więc weźmy sobie, może zacznijmy od, od danych. Załóżmy, że masa, masa to się równa dwa tysiące kilogramów, no mniej więcej, bo tam było, był jakiś tam balon, który ważył dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Nie będziemy się bawić w takie szczegóły. I ten balon jest, ten balon jest napędzany, właśnie napędzany, tylko wewnątrz tej czaszy jest hel. I gęstość helu, H E chyba się oznacza, chemia była bardzo dawno, i to jest zero przecinek osiemnaście kilograma na metr sześcienny, kilograma na metr sześcienny, a gęstość powietrza to jest około jeden przecinek dwie dziesiąte kilograma na metr sześcienny, czyli jak widać znacznie, znacznie więcej. Chemicy powiedzą, dlaczego hel jest lekki, bo hel, z tego co pamiętam, to chyba się składa z jakichś tam dwóch protonów czy, czy dwóch cząstek, dlatego jest taki lekki, ale nie będziemy wchodzić w takie szczegóły. <clears throat> I teraz jakie będzie pytanie? No pytanie będzie takie, jaka musi być objętość, objętość tej czaszy, w której się znajduje hel. No i to może tak nie wyglądać od razu na zadanie z prawa Archimedesa, ale może przypomnijmy sobie prawo Archimedesa. No więc co ten Archimedes wymyślił? Że Archimedes to nie są tylko jednostki i statki pływające, ale również latające, yy, lżejsze od powietrza. Archimedes wymyślił coś takiego, że jeżeli jakieś coś, jakiś przedmiot jest zanurzony w cieczy i tu jest ciecz, o może niech będzie, że nie jest zanurzony, zanurzony do końca i powiedzmy, że tyle jest zanurzone, czyli objętość zanurzona to jest tyle. Gęstość, gęstość wody na przykład, niech będzie gęstość wody, żeby tu się nie mieszało z helem i z powietrzem, jest jakaś tam. I oczywiście, że działa ciężar, no bo to coś waży, ale również działa siła wyporu. I teraz ta siła wyporu jest równa gęstość wody, w tym przypadku wody, razy objętość zanurzona, razy przyspieszenie ziemskie. I tak naprawdę ten cały Archimedes można go odnieść również do wszystkiego, co jest zanurzone we wszystkim innym niż woda, również powietrze.
No i dobra, i teraz weźmy sobie, jak byśmy mogli sobie do tego zadania podejść, znając już Archimedesa, przypomnieliśmy sobie, pewnie mało kto, nie, nie, może nie, tak nie chcę mówić, ale że wielu z nas może nie pamiętać tego. No więc weźmy sobie, zastosujmy to, to prawo Archimedesa w tym przypadku. I wiadomo, że jest jakaś, jakaś, jakaś masa, jakiś ciężar, który działa na ten cały balon. To jest powiedzmy M razy G, czyli te dwie tony razy przyspieszenie ziemskie. I oczywiście zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki, jeżeli siła wyporu będzie równa, jeżeli siła wyporu będzie równa ciężarowi, to ten balon będzie w spoczynku, czyli po prostu będzie w zawisie, jak, jak to mówiąc, w zawisie. I teraz sobie obliczmy, <clears throat> jaka musi być objętość tej, tej czaszy. No to sobie napiszmy. Siła wyporu, może nie będę na czerwono, może w ten sposób. Siła wyporu tego naszego balona, balonu to będzie gęstość i w tym przypadku to będzie gęstość powietrza, gęstość powietrza razy objętość tej czaszy, tego zbiornika helu i razy przyspieszenie ziemskie. No i dobra, i teraz powiedziałem wcześniej, że zgodnie z pierwszą zasadą Newtona to się musi równie, równać ciężarowi, żeby było w spoczynku. W praktyce to jest tak, że to się tak projektuje, że siła wyporu jest wyższa i on, jak wiadomo, leci sobie tam w górę i powiedzmy, że sobie przelatuje ileś tam nawet. No, z powietrzem jest podobnie, bo podobnie, troszkę inaczej, analogicznie, że też gęstość powietrza ciepłego będzie mniejsza, mniejsza, dlatego to powietrze będzie lżejsze, dlatego się unosi w górę. I tak samo hel też się unosi w górę. <clears throat> No dobrze, to teraz można sobie to wziąć i przyrównać, czyli weźmy sobie, przyrównajmy to do, yy, przyrównajmy sobie to do ciężaru, czyli będzie rho powietrza razy objętość. Momencik, bo chyba coś, jakiś kłopot z, z tym magicznym. O, wszystko w porządku. Coś z pisakiem się stało, ale wszystko gra. Yy, czyli gęstość powietrza razy objętość czaszy zbiornika helu razy przyspieszenie ziemskie równa się ciężar. No i okej. Co my znamy? Co my znamy? Znamy masę, znamy przyspieszenie ziemskie. Tutaj jest to samo przyspieszenie ziemskie. Znamy gęstość powietrza. No i oczywiście można sobie uprościć, uprościć, skrócić przyspieszenie ziemskie. No i z tego sobie wyciągnijmy objętość helu. No i to będzie w takim układzie masa razy masa podzielona przez gęstość powietrza. Czy było to było takie proste? No pewnie tak jest. Zróbmy sobie rachunek jednostek, bo nigdy nic nie wiadomo. Kilogram przez kilogram przez metr sześcienny. To wyjdzie z tego metr sześcienny oczywiście. No gra wszystko. Możemy sobie nawet to policzyć. Zobaczymy, ile to wyjdzie. Sam jestem ciekawy. Chociaż mniej więcej wiemy, ile wynosi objętość takiej czaszy. Yy, ale to nie każdy balon jest równy drugiemu balonowi. Yy, czyli tak, masa to jest dwa tysiące kilogramów i gęstość powietrza to jest jeden przecinek dwie dziesiąte kilograma na metr sześcienny. Ile to wyjdzie? Zobaczymy. Kalkulator. dwa tysiące podzielić przez jeden i dwie dziesiąte. No tak, tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem powiedzmy. tysiąc, tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem metrów sześciennych. I z ciekawości zobaczymy, jaka to jest duża kula, bo to jest kulisty zbiornik oczywiście, to jest pod ciśnieniem. Yy, przypominamy sobie wzór na objętość kuli. Też zapomniałem, ale sprawdziłem. cztery trzecie, cztery trzecie pi razy promień do trzeciej. Czyli tu załóżmy jest jeszcze jakiś promień.
I to się równa ileś tam. No i z tego sobie wyciągnijmy promień. Promień. I to będzie objętość przez cztery trzecie pi. Chyba dobrze policzyłem. Yy. A, no oczywiście jeszcze pierwiastek. No, pierwiastek będzie za chwilę. Czyli możemy sobie tu wywalić, wywalić sobie trzecią potęgę, a tu sobie wstawić do trzeciej, trzeciego stopnia pierwiastka. I, no i zobaczymy, co wyjdzie. Trzeci stopień, objętość tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem przez cztery trzecie pi. No zobaczymy, co wyjdzie. Kalkulator jest. Yy, czyli tak, cztery podzielić przez trzy razy pi i podzielić przez tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem i pierwiastek trzeciego stopnia z tego. No, to wyszło siedem, załóżmy tam siedem przecinek cztery metra. siedem przecinek cztery metra. Czyli powiedzmy, że yy, średnica będzie równa około piętnastu metrów. No to tak naprawdę wyszło, zrobiłem tu wcześniej research, yy, to jest jeden z mniejszych balonów, ale to zależy też, to trzeba podnieść, trzeba podnieść cztery osoby czy dwadzieścia, są też takie, to trzydzieści nawet podnoszą do jakichś tam lotów widokowych. Ale co najważniejsze, balon balonem, ale najważniejsze jest to, że tak naprawdę wyszliśmy od, wyszliśmy od y, tego bardzo prostego, <clears throat> bardzo prostej zależności. To jest raz. A dwa, wyszliśmy od tego, że jeżeli balon jest w spoczynku, to musi być równość siły, wypo- siły wyporu i ciężaru. Także przypominam, że nie tylko sama mechanika, sama dynamika jest w stanie się zamknąć w jednym pudełku, tylko to również, no pierwszy raz może wrzucam coś z hydrostatyki, ale jeżeli będzie zainteresowanie, to oczywiście również będę dalej wrzucał. I jeżeli tutaj by jeszcze był kawałek coś z dynamiki, to może jeszcze przemycę coś, póki mogę coś przemycić.
Jeżeli masz do zaliczenia coś, kolokwium, egzamin z dynamiki, to mam dla Ciebie bardzo dobry, super kurs wideo, w którym masz wszystko podane na talerzu. Prostym językiem powiedziane, tak jak tutaj jest to powiedziane, na prostych wzorach, ale również jeżeli wolisz materiały czytane, pisane, to również e-book. Jeden woli to, drugi woli tamto. W opisie filmu oczywiście podlinkuję, jeżeli, jeżeli coś takiego szukasz, to proponuję skondensowaną wiedzę. Drugiego takiego materiału nie znajdziesz w internecie. No i tyle. Jakieś pytania, to zapraszam do zadawania pytań w komentarzach i do następnego razu.